Cześć, dzień dobry bardzo. Cała ekipa, jak już widzicie, biegnie. A biegnie dlatego, że już pierwsze okazy udało się znaleźć. Tu mamy jeden, tu mamy drugi. No i oczywiście dźwięk piły łańcuchowej w tle. Ale mam nadzieję, że dzisiejsze grzybobranie, które ładnie się tak zapowiada, umili nam pobyt w lesie, a ten gość z piłą niedługo się wyciszy. I proszę uprzejmie, kolejny egzemplarz. Troszeczkę podsusz... O, twardo siedzi. No, czyli jutro będzie rano jajecznica. Borowik ceglastopory. Jeden z moich ulubionych grzybów z racji na to, że nawet po zamarynowaniu go zachowuje swoją twardość i jest po prostu chrupki. Proszę bardzo i uprzejmie. Piękny okaz. No, powiem szczerze. Ohoho. Duży. Duży, mięsisty. O, ale zjedzony. A mi robaczków chodzi po ręce. No nic, rozetniemy i sprawdzimy. Ale jeżeli już takie okazy się pojawiają, no to trzeba będzie szukać. Borowiki ceglastopore, często mylone też z borowikami ponurymi, występują bardzo często w lasach iglastych, na terenie pagórkowatym, natomiast rzadziej w terenie lasu liściastego. Czasami w lesie mieszanym, ale bardzo, ale to bardzo często właśnie w terenie pagórkowatym. Ja bardzo przepadam za tym grzybem, ponieważ ma on niesamowite właściwości smakowe. Jest słodkawy. Wbrew pozorom jest słodkawy, a nawet po długim leżakowaniu w marynacie zachowując swoją mięsistość, zachowując swój walor smakowy, nie jest mdły, nie jest gąbczasty, tylko jest właśnie taki chrupki jak korniszon. No kto nie lubi korniszonów? Coś? O! Konni, moi drodzy. Natomiast ja się zatrzymałem, ponieważ proszę, kolejny bardzo piękny. Gdzieś tam idą konie.
Kolejny, proszę uprzejmie, świeżusieńki, zebrany. Tak więc trzeba będzie tutaj poświęcić trochę czasu i przeszukać ten teren, ponieważ na pewno rośnie tutaj więcej. Borowiki ceglastopore zawsze rosną rozrzucone chmarami, rzadziej blisko siebie, ale bardzo, bardzo często w dużych skupiskach. Dlatego jeżeli wybieramy się na borowiki, no i oczywiście nie zapominamy o zabezpieczeniu miejsca, ponieważ nie chcemy, żeby grzybnia łapała infekcję, czy też wysychała nadmiernie. O! Widzicie tam? Patataj! Dobra, ja lecę szukać dalej. O, chyba widzę następnego. Kochani, w końcu nareszcie. Popatrzcie. I to dwa całkowicie twardziutkie, piękne okazy. Natomiast w końcu jest 20 godzina. W końcu ten gość przestał hałasować tą piłą łańcuchową o 20 godzinie. Więc ja wątpię, że to ktoś z wycinki, tylko ktoś, że tak powiem sobie, chrust zbierał przy użyciu kłada, przyczepki i piły łańcuchowej. Bo to ilu ludzi z małych wiosek kradnie teraz drewno z lasu państwowego, to też jest... No ale cóż, to się zemści. To się, moi drodzy, zemści. To bardzo zemści, bo taka ogólnokrajowa wycinka, zresztą jest nie tylko u nas stosowana, ale także i w kilku innych krajach. W związku z czym później będzie wielka dziwota, dlaczego jest nagle tak gorąco w lecie, dlaczego jest taka susza. To wycinajmy więcej drzew, sadźmy mniej, mówmy, że to gospodarka planowana lasu, co się mija z prawdą, a później będziemy mieli pyły, smog i to wszystko. Ale póki co bardzo ładnie, bardzo ładne owocniki się pojawiają. I w końcu jest przyjemnie, cisza, spokój. Strasznie lubię ten dźwięk deptanej ściółki. Tylko niestety świadczy ona o tym, że podszyt jest niesamowicie suchy. Jest naprawdę sucho jak pieprz. Ale skoro są już takie grzyby, to wniosek jest jeden. Zaraz jak tylko popada, no z 2-3 dni i grzybnie się ruszą. I naprawdę ruszy się naprawdę, naprawdę ciekawy sezon. Zobaczymy, jak będzie dalej.
Już się pomalutku robi nam ciemno, słuchajcie. Ale chciałem wam coś pokazać. Oprócz tego, że jak widzicie całą rodzinkę, to jeszcze mam jeden patent. Mianowicie każdy z nas używa odpowiedniego nożyka do grzybów, prawda? A ponieważ ja zacząłem szyć w skórze, to robię sobie też skórzane pochewki na nie. Tak więc mamy całą rodzinkę, jak widzicie, do porównania. No i będziemy ją pomału pobierać. Idę do chłopaków, bo aż zaczął wołać. Co wy tam znaleźliście? Gdzie? A! No zacny. No bardzo zacny. No, a my pomaleńku zaczynamy przepinać się na źródła światła, ponieważ w lesie zaczyna się robić już naprawdę ciepło. Ciepło, przepraszam, ciemno. Tak więc będziemy pomału szukać grzybów przy czołówkach. I zachęcam Was, jeżeli chcielibyście wyjść z nami na nocne szukanie grzybów, to na dole w linku znajdziecie adres internetowy naszej grupy facebookowej, gdzie na takie wyjścia bardzo, bardzo licznie w ciągu roku się umawiamy. Dobra czołówka, dobry preparat na kleszcze. No i zapraszam. I powiem Wam szczerze, że uczucie chodzenia w nocy po lesie i zbierania grzybów jest naprawdę bardzo ciekawe. A tutaj taka maleńka niespodzianka, popatrzcie. A na zewnątrz jest jeszcze środek dnia. No, może z tym środkiem dnia to przesadziłem, bo jest godzina pół do 21, 21 około. Tak więc w lesie już jest o tak. Ale jak się wejdzie głębiej, to bez czołówki jest tak. Tak więc poruszając się, mając przed oczami dokładnie jeden krąg, który obserwujemy, zawęża nam to nasz wzrok, dzięki czemu bez problemu możemy odnaleźć owocniki grzyba. O, mała ścieżka. I reszta ekipy, która się tam tłucze po krzakach, więc idziemy do nich. Zobaczymy, jak im idzie. A póki co, jak widać, pomału koszyk się zapełnia.
No i jesteśmy na prześwicie kolejnym, popatrzcie. Za mną prawie, że już zachód słońca. Jeżeli chodzi o zawartość koszyka, staram się wam go pokazać. Tak więc tyle się udało na pierwszym lesie. Kochani, pytanie, ponieważ jest to grzybek troszeczkę podsuszony, ale gdybyście mi mogli odpowiedzieć, jaki to jest gatunek w komentarzu, byłbym bardzo wdzięczny. My lecimy na następny las, ponieważ tutaj już sprawdziliśmy, że faktycznie te wysypy ruszają. Czekamy tylko na dwie rzeczy. Odrobinę deszczu, odrobinę wilgoci w lesie, która jest naprawdę potrzebna, bo podszedł jest niesamowicie suchy. I następnie na pełnię. I tak o dziwo, chociaż nie wiem, no pytałem się bardzo wielu mykologów, takich prawdziwych mykologów z prawdziwego zdarzenia. Nikt nie jest w stanie przedstawić dokładnych badań na ten temat. Ale jednak ta pełnia według mnie działa, ale to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Podkreślam, nie poparte żadnymi naukowymi dowodami, więc prosiłbym się nie sugerować tutaj. Ale tak czy inaczej można by zaraz przy pełni iść na grzyby. O, jak widzę, już całkowicie ciemno się zrobiło, więc ja pomaleńku wychodzę z lasu, a prześwit z lasu wygląda tak. I za chwilę jedziemy na drugie miejsce. No mam nadzieję, że tam również coś uda nam się znaleźć. Tak więc tym oto optymistycznym akcentem leżącym na drodze, w której właśnie przed chwilą wdepnął nasz kolega, witamy się z drugiej miejscówki, do której zmierzamy. Wytarłeś sobie buty?
Pierwsze to ja tylko delikatnie nastąpiłem.
Aha, aha.
Proszę o zbliżenie.
Tak, winny się tłumaczy, dobra. Lecimy. No to i kolejne, słuchajcie, miejsce, do którego idziemy. I miejsce nas wita no taką wyżynką. No tragedia. Masakra, słuchajcie. Zobaczcie, tam idzie nasza ekipa dzielnie do góry. My tutaj byliśmy w zeszłym roku. No ale tutaj już się zaczynał las, a Matko Boska, tam jest jeszcze dalej. No telefon tego nie łapie.
No cóż, jak już mówiłem wielokrotnie, śpieszmy się kochać lasy. Szybko wyjeżdżają na tirach do Niemiec. No cóż, zapłacimy wszyscy za to ogromną cenę. Naprawdę, słuchajcie, ogromną cenę. Ruszamy. Póki co, także grzybki są i ruszamy przed siebie w ciemny las. Słyszycie? Kolega się już boi, ponieważ gdzieś nad nami, dosłownie nad nami, co chwilę odzywała się sowa. Według mnie prawdopodobnie był to puszczyk. No i teraz pytanie, czy to jest puszczyk góralski? Słyszycie go, prawda? No nic. Idziemy dalej. Najlepsze jest to, że dzięki temu, że jesteśmy w lesie, w nocy... O, tam ktoś błysnął. Jest nas... No, jest nad nami. No, dzięki temu, że jesteśmy podświetleni wszyscy, nie ma możliwości, żebyśmy się zgubili wzajemnie. Przynajmniej taką mam nadzieję. Chociaż żartuję, ponieważ doskonale wiecie, że już w zeszłym sezonie bardzo często organizowałem właśnie nocne wyjścia do lasu w tematyce grzybów. No cóż, mam nadzieję, że i w tym roku się nam to uda. Tak jakby nagle umilkł, no nie? No tutaj jest jeden kolega, tam wyżej jest koleżanka, tam jest jeszcze jeden kolega. Wy ich na razie nie widzicie, ale jest tutaj całkiem, całkiem przyjemnie. No także nie wiem, jak mnie widać, bo nagrywam to z jednej strony. No cóż, byliśmy w dwóch lasach. W pierwszym było przepięknie, naprawdę przepięknie i przecudnie, bo grzyby nam dopisały. Natomiast w drugim niestety jest o wiele większa susza niż w tym pierwszym. Co za tym idzie, no pył. Po prostu pył w powietrzu, kiedy idziemy przez ściółkę, normalnie pyli nam spod nóg. Tak więc zobaczymy jeszcze za parę dni, jak spadną pierwsze opady. Ale cóż, wracamy zadowoleni, na pewno zadowoleni. Na pewno wracamy wręcz zdziwieni, że udało nam się zebrać aż tyle grzybów.
No i cóż, sezon uważamy w pełni za otwarty. I to bardzo otwarty. A po pierwszym deszczu zapraszam serdecznie wszystkie chętne osoby do wspólnego wyjazdu na nocne grzybobranie. Pozdrawiam serdecznie, mam nadzieję do usłyszenia.